Dzień dobry, guten Tag, Szula. Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj jesteśmy znowu w Adopt Me, ponieważ jest nowy event, update i w ogóle wiele, wiele nowych rzeczy. Dlatego dzisiaj wam wszystko opowiem. No to tak, po pierwsze dodali nowe jajka, trochę się niestety spóźniłem z tym update'em, to są takie, wiecie, Aztec Egg, taki motyw jest. Pewnie będą jakieś takie typ z tamtych lat właśnie zwierzęta, tak mi się przynajmniej wydaje. I no, to jest pierwszy update jakby. Jest też event, że dwa razy więcej jakby zarabiasz i on się kończy za jeden dzień siedemnaście godzin. Wiem, że trochę delikatnie się spóźniłem, ale no niestety tak wyszło. Tutaj również em, oczywiście mamy e, ten, bo Adopt Me obchodzi urodziny i no po prostu mają tak co roku takie właśnie rzeczy. Ale najpierw pójdziemy sobie kupić e, jajka. Trzy nowe jajka. Niestety nie udało mi się w ogóle tego Royal Aztec Egga znaleźć, bo wiem, że ono było, ale jakby wtedy nie nagram odcinka, bo się spóźniłem. Ale no, mamy taki ładny wystrój nawet, bo ostatnio były Moon Eggi, a teraz jest taki Aztec Eggi. Kupimy sobie trzy. O, i to będzie bardzo dobre. Dobra, mamy pierwszego. Ale w ogóle jakie one takie ładne, takie trzy D jest, to nie coś w tych takich rejonach. Okej, jeszcze sobie od razu kupimy prezent jeden w sumie, tak o. I uwaga. Aha, dobra. Ten kemping, no dobra, to sobie pojedziemy na kemping, a w sumie tym. Generalnie potrzebuję teraz myć i to będzie chyba jego już ostatnia potrzeba, jak się umyje. Więc teraz szybko, dobra, dajemy go do mycia. I uwaga, overble, co wyleci? Czy wyleci jakaś legenda? Bo ja tam nie patrzyłem nawet, co może wylecieć. Uwaga, co mamy? Halo? Ultra rare? Na samym początku? Wiecie co? Zaczyna mi się to trochę podobać. Ja nie wiecie, jak zawsze robiłem openingi, nigdy nie miałem szczęścia, a tu ultra rare i to takie onza. No to ładne, nie powiem, ale dobra, wkraczamy teraz z drugim Aztec Eggiem. Teraz tak, czym sobie pojechać? Tak, pojedźmy sobie może czymś O G. O Jezu, o Boże, ten samochód, to tylko pamiętają O G widzowie, ten samochód. Jezu, jak ja nim kiedyś jeździłem na starych odcinkach. O, dobra. Aha, no to jednak zmiana planów. Idziemy sobie, bo chcę iść. Ale no, nie wiem, czy ktoś będzie pamiętał w ogóle ten samochód, albo jeszcze najbardziej O G. To, pamiętacie Frytka? To było dawno temu, ale dobra, nieważne. E, dobra, on chce iść i sobie pójdziemy do fryzjera z nim, bo chce iść do fryzjera Aztec Egg. I fajnie jakby coś wleciała jakaś legendka. Ja tam nawet nie patrzyłem na indeks, co w ogóle tam jest jakkolwiek, ale no... Dobra, później się zobaczy.
Okej, skończył mu się już ten yy, salon i idziemy do szpitala, bo oczywiście zachciało mu się leczenia, ale w sumie nawet lepiej, bo tak dużo teraz się dostaje, o Boże, to w sumie to już tak zrobili. Taki update, kurde, mogłem w to grać, bym się dorobił kasy, ale no, pojedziemy, teraz sobie pojedziemy O G autkiem do szpitala, bo jest chory. I no, Jezu, jak ja pamiętam to auto, Boże, jaki to mi daje vibe, co to, aha, jaki to mi daje vibe taki, wiecie, dwa tysiące dwadzieścia, wiecie, jak tak inte, takie przesadzone wszystko było. Dobra, idziemy sobie po jabłuszko, bo mi się tam nie chce go leczyć i tak dalej, wezmę sobie już jedno potem na zapas. Dobra. Mamy cztery. No się nie przydadzą. Uwaga, co wleci z drugiego Aztec Egga? Czy ktoś wie? Legenda. Co to jest? O Boż, najgorsza rasa. Super, super, dobra. Mamy Ultra Rare. Come on, błagam, legenda. Niech wleci legenda. Ostatni Aztec Egg i ja coś czuję, że w nim będzie legenda. Naprawdę. Dobra, jak już jesteśmy sobie na tym placu zabaw trade'ów. <gasps> Ona ma te... Ja zazdroszczę jej, ale no dobra. Ja, on ma Evil Rocka. W każdym razie, jak już tu... Co, aha, to zabawka. To postawmy sobie jakieś stoisko. Jakie miałem w ogóle stoisko? Aha, bo miałem kiedyś też jakieś do waty cukrowej stoisko, ale nie pamiętam, co się z nim stało. A ja będę miłościwym bogiem, ojejku. <laughs> I dam za darmożkę. Zobaczymy teraz, k-, kogo będzie bardziej wolało. Ale dobra, lubię wspierać moich twórców, więc kupię po lemoniadzie. Halo? O. I po... O właśnie, chcecie się pić, no to ci lemoniady dam od razu. Proszę bardzo. Pij. Nie mam lepszy pomysł. E, postawimy, moi drodzy, <laughs> aha, furgonetkę z lodami. Zobaczymy, kto kupi zadychę loda. Tu se będzie, zobaczymy, kto kupi ją. O ile ktośkolwiek będzie chciał kupić. Oby nie, oby ktoś kupił. Tylko jakie ja mam tutaj misję? Mhm. Mało tych misji mam. Okej. Musimy nową... Dobra, zrobimy sobie taką misję, żeby coś nowego sobie dać. Tylko czy ja to mam zapisane? Dobra, zapiszmy... Tak. <clears throat> I ubierzmy sobie, nie wiem, to. Jezu, co to jest w ogóle? Dobra, mam misję już. Kolejną. Teraz tak. Co tu w ogóle... O Jezu, co ja tu mam? Zobaczmy pierwszy skin. O Boże, co to jest? O Boże, co za Sean. O Jezus Maria. Aha. O Boże. O mój Boże.
Mam traumę, dobra, nie, nie musimy, dobra, mogę to usunąć teraz? Tylko nie chcę. Jejku, dobra, dobrze, że już nie mam takiego stylu jak kiedyś. Dobra, idziemy sobie do domku na spanie generalnie, bo mu się chce spać. Pojedźmy sobie teraz tym delf... <gasps> Jeju. Nie, dobra. Pojedźmy sobie na spanie delfinowym samochodzikiem. Bardzo fajnym, bardzo go lubię. Mm, tak, jedziemy sobie. Gdzie jest mój dom tak swoją drogą? Tu jest mój dom. Okej, jesteśmy. Mam zamknięte. No to już tu go połóż, mi tam się nie chce nigdzie iść. W ogóle tak mam ten dom i już go mam, już go mam. Trochę jakiś czas już go mam i dalej się nie mogę trochę przyzwyczaić, bo kiedyś, odkąd jestem V I P-em, nie mogę się przyzwyczaić w ogóle. Kiedyś nie miałem V I P-a, znaczy przez dłuższy czas nie miałem, bardzo dłuższy. I tu tak dużo mu zeszło, no dobra. Więc no, ogólnie odkąd kupiłem jakby ten dom, ani razu mnie nie było na takim piętrze chociażby jak, kurde, floor dwa. Więc tam sobie pójdziemy. Aha, to niezły floor dwa. Również ani razu co mnie nie było na takim czymś jak cinema. W ogóle co to jest? Znaczy no wiem, co to jest cinema, ale no. E, to i w ogóle nic nie robiłem przez ten, przez ten cały czas. To są dalej te kartony, albo to nie wiem tego. I lodu, ale fajna lodówka. Aha, takie w cinema. I ani razu mnie w ogóle nie było e, na samej górze, ale trudno, że tam nie będę jechał. E, no. Dobra, chcę on ogólnie się myć, więc go teraz sobie szybko umyjemy i zobaczymy, czy będzie legenda. Jeśli nie będzie legendy, to to była ustawka i w ogóle to jest tragedia. Czy to będzie ustawka? Oby nie. Bo musimy bardzo legendę trafić jakąś. Znaczy niby mam trochę tych legend, ale jest dalej mało. Czy będzie legenda? Tego się dowiemy za chwilę. Nie. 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 No, czyli w każdym razie to była ustawka, więc to było tyle. I do następnego odcinka. Trzymajcie się, pa!